Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś spotykamy się z panią burmistrz Ząbek, Małgorzatą Zyśk.
Witam Państwa serdecznie, witam Panią redaktor.
Ja również witam i Państwa, i Panią jeszcze raz. Pani burmistrz, rok minęło od nowej kadencji. Poprzednio była Pani kilka miesięcy. Teraz jest, jest Pani rok. Zaplanowała Pani swój budżet.
Tak.
Jak by Pani podsumowała ten rok? To był dobry rok, trudny rok?
Na pewno był to pierwszy rok, na pewno był to rok trudny, może ze względu na dużą ilość inwestycji, ale też muszę powiedzieć, że był to bardzo dobry rok. Dobry, bo udało nam się pozyskać wiele, dobry dla Ząbek, <laughs> tak, bardzo dobry dla Ząbek.
Dobry dla Ząbek, tak?
Udało nam się pozyskać wiele środków zewnętrznych i rzeczywiście mamy bardzo wiele inwestycji w mieście. Przede wszystkim takie najważniejsze inwestycje, kluczowa nasza inwestycja to budowa szkoły razem z przedszkolem przy ulicy Dzikiej. Koszt budowy tej szkoły to idzie pełną parą, już jest pod niebo.
Idzie pełnym tempem. Pogoda wam, pogoda wam sprzyja.
Tak, oczywiście. Stan surowy przed zimą zamknięty. Będzie, nawet jak przyjdą już niższe temperatury, to będzie to prace wykonywane w środku.
Można coś robić, tak? Mhm.
Więc wszystko idzie planowo. Koszt tej budowy to czterdzieści, około czterdziestu czterech milionów, z czego udało nam się już siedem i pół miliona pozyskać środków zewnętrznych.
Mhm.
Milion na, z rezerwy budżetu państwa i sześć i pół miliona na halę sportową przy budynku.
Niedawno swoją najnowszą szkołę otworzyły Marki, oddały do użytku obiekt też kulturalny.
Imponujący, tak.
Czy Ząbkowska szkoła też będzie równie imponująca, czy będzie trochę skromniejsza?
To znaczy każda nasza ząbkowska szkoła, każda kolejna jest lepsza od poprzedniej, czyli ma jak gdyby większe możliwości i, i jest bardziej nowoczesna.
Mhm. Mhm.
Natomiast my się musimy liczyć z tym, że mamy tak duży przyrost mieszkańców, młodych mieszkańców, dzieci, że w każdej kadencji budujemy nową szkołę bądź rozbudowujemy istniejące. Musimy po prostu sprostać tym zadaniom, w związku z powyższym przede wszystkim musi być funkcjonalna, no i oddana o czasie, żebyśmy nie musieli...
To zapytam, zapytam inaczej. Kilka tygodni temu w Ząbkach oddano do użytku równie nowoczesny jak ten w Markach obiekt wodociągów.
Mhm.
Czy wasza inwestycja oświatowa też idzie w tym kierunku nowych technologii, jeżeli chodzi o utrzymanie, o eksploatację budynku?
Mhm.
Idzie w tym kierunku bez wątpienia, aczkolwiek na pewno nie jest tak energooszczędna jak chociażby budynek, który był budowany P W I K-u w Ząbkach. No, są inne możliwości, tam była możliwa duża dotacja z N W O S I U.
Mhm.
Natomiast tutaj i tak my jesteśmy bardzo dumni z tego, zadowoleni, że udało nam się pozyskać siedem i pół miliona jak na chwilę obecną dotacji na szkołę.
Ja pozwolę sobie tylko wyjaśnić skrót P W I K, tak, przedsiębiorstwo, bo tak nie wszyscy, nie wszyscy nasi słuchacze, widzowie operują tymi skrótami, żeby, żeby się nie zastanawiali, o co chodzi, tak.
Wodociągów i kanalizacji. Przepraszam.
Szkoła to jest ważna rzecz, równie ważne są drogi i te drogi, jak przyjęła Pani władzę, to w Ząbkach budowały się masowo. Teraz mam wrażenie, że łatwiej przez te Ząbki się przedrzeć w kierunku Warszawy, co nie znaczy, że, ta inwes- że inwestycje drogowe stoją, bo cały czas realizujecie, tak?
Tak, oczywiście. Jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy zostałam zastępcą burmistrza, do końca dwa tysiące osiemnastego roku realizowaliśmy też drogi z Funduszu Dróg Lokalnych. Była to dotacja wtedy, były to drogi za cztery miliony złotych. W tym roku udało nam się pozyskać dotację rządową w wysokości, złożyliśmy wnioski na dwadzieścia siedem milionów, z czego dotacja to jest ponad dwadzieścia jeden milionów. Rozpoczęliśmy budowę szesnastu dróg gminnych, więc i to takich kluczowych, czyli głównych, można powiedzieć, dróg gminnych, razem z kanalizacją deszczową.
Mhm.
Razem z kanalizacją deszczową koszt tych inwestycji to czterdzieści pięć milionów złotych. Oczywiście w tym roku zaczęliśmy, te inwestycje przechodzą na rok następny. Koniec realizacji to jest dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Więc myślę, że te szesnaście, <laughs> no ale te drogi już niektóre są, tak jak na przykład Sokola, Bociania, Olszewskiego już są wybudowane.
Mało czasu już zostało. Mhm.
Niektóre są już bardzo zaawansowane, myśmy dużo wcześniej zaczęli. Niektóre oczywiście będą, w zasadzie wszystkie już są rozpoczęte. Ostatnią, którą rozpoczniemy teraz, jesteśmy już po przetargu, to ulica Serwisowa, ostatnia z tych szesnastu dróg gminnych. Oprócz tego jeszcze jest budowana też droga powiatowa, czyli ulica Szpitalna do granicy z miastem Marki. To jest budowane przez powiat, ale również z wkładem gminy w wysokości trzydzieści procent.
O tym nieraz rozmawiałyśmy, że, że udało Wam się pozyskać duże środki na inwestycje. Jesteście przed uchwaleniem budżetu, tak jak większość gmin.
Budżetu.
I co w tym nowym budżecie udało się zawrzeć? Jak przebiegały negocjacje z Radą?
To znaczy na chwilę obecną mamy projekt budżetu. dwudziestego będzie sesja budżetowa, dwudziestego grudnia.
Mhm.
Ja już miałam pierwsze takie spotkanie z wszystkimi radnymi, żeby przedstawić i pochylić się nad tym, co zostało zawarte w budżecie, dlaczego takie, a nie inne propozycje. Podstawa do tego, żebyśmy mogli ten budżet uchwalić, to jak gdyby taka transparentność, jakie inwestycje rozpoczęliśmy, jakie mamy w wieloletniej prognozie finansowej i które realizować po prostu musimy, bo mają potężne dotacje zewnętrzne. Jest to na pewno kanalizacja deszczowa, czterdzieści milionów złotych na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak jest to rozłożone. Drogi, które na dwa tysiące dziewiętnasty dwadzieścia, te, które teraz realizujemy, w wysokości dwudziestu siedmiu milionów. Złożyliśmy o kolejne drogi wnioski na dwa tysiące dwudziesty. Mamy nadzieję, że również te wnioski też są właściwe i prawidłowo złożone i że dostaniemy dotacje. To też jakiś wstęp do tego musieliśmy zawrzeć w budżecie. Przede wszystkim w budżecie znalazła się budowa szkoły podstawowej razem z przedszkolem. Znalazły się też środki z takiego, można powiedzieć, nieformalnego budżetu obywatelskiego, bo nie był może formalnie uchwalony, będzie na rok następny, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale w dziewiętnastym i w dwudziestym jako burmistrz razem z Radą przeznaczamy środki na inwestycje zaproponowane przez mieszkańców.
Czy mieszkańcy chętnie się angażują w taką formę inwestowania w miasto?
Bardzo, bardzo. Tak, bardzo. W zeszłym roku, jak były możliwości składania propozycji, to głównie mieszkańcy skupili się właśnie na tym, co najbardziej potrzebne, na placach zabaw. I rzeczywiście w głosowaniu wygrały takie inwestycje jak skatepark, jak place zabaw. To były dwa place zabaw, jeden przy ulicy Wolności, a drugi modernizacja przy ulicy Szwoleżerów. I oprócz tego jeszcze były projekty miękkie, to były różnego rodzaju szkolenia z pierwszej pomocy, ale również sprzęt, który został dostarczony do Ochotniczej Straży Pożarnej, do e, naszych e, straża-, strażników e, z Straży Miejskiej, więc to były e, takie propozycje ze strony mieszkańców. Oprócz tak, tego też jeszcze miękkie różnego rodzaju zajęcia kierowane do mieszkańców, związane z aktywnością sportową i z aktywnością muzyczną.
Wszystkie inwestycje są potrzebne, natomiast od czasu do czasu bywając w ratuszu ząbkowskim, mam wrażenie, że no on się za... czas się zatrzymał. Jest to jeden z najmniejszych urzędów gminy w naszym powiecie. Porównałabym go z, z tymi małymi gminami wiejskimi. Czy Rada zauważa, czy Pani zauważa potrzebę zmiany, bo też mieszkańców obsługujecie, w tych, ludzie pracują w warunkach trudnych. No jest Wam ciasno. Czy, czy są jakieś plany, żeby zmienić tą sytuację? Ja wiem, że to jest niepopularne, ale, ale mówię, no ja to zauważam, że, że, że gdzieś to stanęło w miejscu, nie wiem, przed, przed stanem wojennym mocno.
To prawda, obecnie ratusz jest w starym budynku i na pewno nie są to takie warunki, jakie byśmy sobie wymarzyli dla obsługi, obsługi klienta, obsługi mieszkańców.
Macie ciasno.
I myślimy o tym oczywiście, mamy plany budowy ratusza.
Mhm.
Docelowo myślimy o budowie ratusza na ulicy trzeciego Maja, to jest vis-a-vis stacji kolejowej. To nie tylko sam ratusz, bo tam wiele budynków użyteczności publicznej, czyli tam to, co służyć będzie miało mieszkańcom. Natomiast no, zastanawiamy się nad tym, w jakiej formule to będziemy budowali i czy ze środków własnych, czy będzie to przede wszystkim będziemy starali się o dotację bądź o podjęcie współpracy.
Zechcecie skorzystać z doświadczenia przedsiębiorstwa wodociągów i kanalizacji.
Tak. No na pewno, na pewno jak będziemy budowali ratusz, to będzie to już budynek bardzo nowoczesny, jak mówimy zawsze beton i, i szkło, tak?
Mhm. Mhm.
<laughs> Żeby było i zieleń, więc myślę, że, że na pewno już budynek piękny i nowoczesny. Ale póki co na razie jeszcze złożyliśmy, już mówiłam kiedyś w wywiadzie, wnioski do Funduszu Norweskiego, tam jest stuprocentowe finansowanie na taki rynek miejski i tam też była możliwość dołożenia takiego miejsca.
Mhm. A na jakim etapie jest ten wniosek?
No jest na etapie rozpatrywania, jesteśmy dobrej myśli, będzie wyłonionych pierwsze pięćdziesiąt miast, które otrzyma bądź przejdzie do następnego może etapu.
Mhm. Mhm.
Natomiast z tego, co się zorientowaliśmy, bo złożyło y, chyba dwieście trzydzieści siedem bodajże miast i gmin, y, że nasz wniosek był rzeczywiście na kwotę tam dosyć pokaźną, czterdzieści milionów, czyli tyle, ile można było y, się ubiegać.
Mhm.
Y, natomiast niektórzy składali na bardzo niewielkie kwoty, to daje szansę, że więcej tych wniosków będzie pozytywnie rozpatrzonych.
Mhm. Mhm. To taki, taki temat luźniejszy, natomiast jeszcze wróćmy może do tych poważnych tematów, które targały wszystkimi samorządami w tym roku.
Mhm.
Każda z gmin musiała rozwiązać na gorąco problem z oświatą, z podwyżkami. Udało się?
No, spięliśmy budżet na przyszły rok.
Mhm.
Mamy nie tylko te podwyżki rządowe, ale też zaproponowaliśmy i od stycznia jest podniesiony dodatek motywacyjny. To już mówiłam, że w tym roku podnieśliśmy naliczanie tego dodatku motywacyjnego. W przyszłym roku znowu podnosimy dodatek motywacyjny. Łącznie to jest kwota miliona złotych na więcej na dodatki motywacyjne dla nauczycieli.
A średnio na osobę?
No średnio na osobę przeciętnie, przyznam, że nie policzyłabym, ale te, w tej chwili od stycznia będzie to, znaczy przeciętnie jakbyśmy powiedzieli siedem procent nauczyciela dyplomowanego, to trzeba by było stawkę <laughs> nauczyciela dyplomowanego przemnożyć.
Przeciętnie. Mhm. Mhm. Dobrze, darujemy sobie tą matematykę, tak?
Darujemy sobie, tak, tak. Ale nauczyciele odczuwają, bo w rozmowach mówią, że ten dodatek motywacyjny jest większy, tak, że jest lepiej.
Y- mhm. Mhm. Jest fajny, tak? Mhm. Pani burmistrz, oświata, no skoro się udało budżet zbilansować, to jest dobrze.
Spiąć.
A co z gospodarką komunalną? Bo to jest taki temat, który się przetacza od wielu miesięcy i dyskusja w niektórych miejscach dopiero zaczyna nabierać tempa.
Palący.
Jak wygląda to w Ząbkach? Ząbki zaczęły wcześniej, ja pamiętam.
To znaczy w Ząbkach był rzeczywiście taki pomysł, że musimy wybadać rynek, prawda?
Mhm.
Musimy wybadać rynek, więc przetarg ogłosiliśmy dużo, dużo wcześniej. Rozstrzygnięcie przetargu nie było dla nas zadowalające, bo rokowało, że musimy podnieść opłatę za gospodarowanie śmieciami. I w związku z powyższym podjęłam decyzję o unieważnieniu przetargu. Wiedziałam, że no nasze miasto jest stosunkowo dobrym klientem dla firm wywożących odpady, bo jesteśmy miastem bardzo zwartym.
Mhm.
jedenaście kilometrów kwadratowych, z czego trzydzieści procent to jeszcze lasy. W związku z tym no wszystko to są duże osiedla, nie ma tych kilometrów, które trzeba przemierzyć.
Bo czasami, czasami niektórzy mieszkańcy porównują, a tu jest tyle, a czemu u nas tyle.
Mhm. Tyle, tak.
No i tu jest poniekąd odpowiedź dla niektórych z Państwa, że zwarte zabudowy są tańsze.
Jest korzystniejsze.
Wszystkie te gminy, które mają tereny rozległe, są droższe we wszystkim, bo nie tylko w śmieciach, bo i w wodociągach, i w kanalizacji, i w drogach, i w oświacie też, bo mają małe szkoły.
To prawda. No, w oświacie to bym dyskutowała, ale może tylko dlatego bym dyskutowała, że my mamy bardzo dużo dzieci i w związku z tym te koszty są potężne.
No. Mhm. No macie dużo dzieci, ale utrzymanie jednego dziecka nie kosztuje tyle, gdzie, ile w niektórych gminach, dlatego że jest rozdrobnienie szkół, szkoły są za małe, Wiem, że już w okolicy, wiem, że już w okolicy są szkoły takie, gdzie jest dwadzieścia dzieci, czterdzieści i wójtowie mają problem, co z tym zrobić.
Dokładnie. W gminach wiejskich tak.
Także y, są to duże dylematy.
Są to dylematy, tak.
Ząb, Ząbki takich dylematów akurat nie mają, ale mają,
Ale jak spiąć finansowo oświatę, na pewno tak.
ale mają na pewno inne. I jednym, jedną z waszych bolączek jest to, że macie trzydzieści parę tysięcy zadeklarowanych mieszkańców płacących podatki i pewnie drugie tyle takich, którzy czerpią korzyści z tego, co te trzydzieści parę tysięcy wpłaca, tak?
Tak, tak. To znaczy ja szacuję, że y, około być może czterdzieści procent nie płaci podatków na rzecz miasta Ząbki, chociaż w tych Ząbkach mieszkają te osoby.
Mhm.
Jest trzydzieści cztery tysiące sześćset osób zameldowanych, natomiast płacących podatki na pewno y, więcej, tak.
Mhm. Więcej troszkę.
Y, po tym, ile mamy tych gospodarstw domowych, chociażby przy gospodarce y, odpadami, na chwilę obecną jest to szesnaście tysięcy sto gospodarstw domowych. Dając wskaźnik trzy i dwa na lokal, no to mamy ponad pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, już z gospodarki komunalnej to wynika, a zameldowanych tyle nie ma.
Mhm. Mhm. Także mieszkańcy, taki apel nie tylko do mieszkańców Ząbek, ale do mieszkańców innych gmin.
Więc jest to bolączka na pewno.
Pomyślcie o tym, jak, jak chcemy, żeby się nasze miasta rozwijały.
Jak chcemy się rozwijać?
Pomyślcie Państwo, bo jeżeli my tych pieniędzy nie dołożymy, gdzieś je wywozimy, korzystają inni, a nam brakuje.
Dokładnie tak.
Gminy zaciągają kredyty i tak dalej, i tak dalej.
A my ocze- a tu mieszkańcy oczekują, tak, mieszkańcy oczekują, że miasto będzie się szybko rozwijało, prężnie, że będzie się wszystko budowało.
Mhm. Czyli gdyby Pani miała te szesnaście tysięcy więcej podatników, to co by to znaczyło dla budżetu?
To na pewno by znaczyło dla budżetu, że więcej byśmy mogli przeznaczyć na drogi, że moglibyśmy w szybszym tempie jeszcze budować drogi.
No teraz ma Pani trzydzieści cztery, jakby było szesnaście więcej, to widzimy, ile by było więcej pieniędzy, prawda?
Ile byłoby było więcej pieniędzy, zgadza się. Ja jeszcze wrócę do tej gospodarki, bo może tu nie dokończyłam odpadami. Ogłosiliśmy drugi przetarg, kwota jest mniejsza, zbilansuje się nam ta gospodarka śmieciowa, aczkolwiek nie wiemy, jak to będzie w trakcie roku, bo cały czas słyszymy, że te ceny na instalacjach komunalnych rosną.
Mhm.
No i to też może powodować, że ceny w ciągu roku będą wzrastały odbioru. Natomiast myślę, że też taką alternatywą jest to, musimy rozmawiać ze stroną rządową, nawet My jako włodarze samorządów gminnych, Związku Samorządów Gminnych podjęliśmy taką decyzję, że będziemy próbowali tutaj prowadzić rozmowy ze stroną rządową, żeby były jakieś możliwości ułatwienia, jeśli chodzi o przepisy prawne, żeby gminy, związki gmin mogły budować takie instalacje, żeby te procedury były szybsze, jeżeli chodzi o możliwość uruchomienia takiej instalacji i możliwość pozyskania dotacji oczywiście na ten cel.
Mhm. No wiem, że, wiem, że w powiecie wołomińskim niektóre, niektóre z gmin zaczęły rozmawiać na ten temat.
Tak.
Dwie,
Wszystkie gminy powiatu wołomińskiego i powiatu
tak, dwie gminy nawet zadeklarowały, jedna z, od nas, druga chyba z Nieporętu.
Wołomin, Radzymin, ale również i Wieliszew.
Mhm.
Tam były możliwe wskazywane, że cztery gminy może będą próbowały tam na swoim terenie, bo mają bardziej rozległy teren.
Mhm. Pytanie, jak mieszkańcy na to zareagują.
No właśnie, tak. Oczywiście teren musi być no, na tyle w bezpiecznej odległości, tak, od y, zabudowy, że, żeby w ogóle to było możliwe.
Mhm.
Y, natomiast na pewno to spowodowałoby
Na pewno nie uciekniemy od takich decyzji, prawda?
y, od takich decyzji, tak.
Pani burmistrz, co ciekawego w tym nowym budżecie? Bo to zawsze mieszkańców najbardziej zastanawia, co uda się, co Pani proponuje, bo wiadomo, Rada jeszcze nie zatwierdziła, ale co w tym prowizorium ciekawego się znalazło?
Tak, tak. Jeszcze nie zatwierdziłam. W naszym prowizorium budżetowym są przede wszystkim wszystkie te inwestycje, które są w wieloletniej prognozie finansowej, a więc jest budynek szkoły i przedszkola, który budujemy, to, to, tak.
Mhm. Tak bardziej o te nowe rzeczy pytam.
Nowych na razie nie zawieramy żadnych tak naprawdę, bo my mamy tak dużo, ja nie o wszystkich powiedziałam, rozpoczętych i tak dużo tych, gdzie uzyskaliśmy dofinansowanie, że musieliśmy spiąć budżet jak gdyby na te inwestycje, które mamy dotowane.
Mhm. Rozpoczętych. Mhm. Czyli macie do którego roku tak jakby zapewnioną?
Wszystkie dotowane. Do dwudziestego pierwszego zapewniono mamy to finansowanie takie zewnętrzne w dużej mierze.
Mhm. Mhm.
I to, co powiedziałam, to jest właśnie kanalizacja deszczowa do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czterdzieści milionów do wydania, tak, do zrealizowania. To są drogi na chwilę obecną dwadzieścia siedem milionów, ale jak wnioskowaliśmy o kolejne, to będą kolejne, mam nadzieję, środki z wnioskowanych. To jest budowa szkoły, gdzie pozyskaliśmy te siedem i pół miliona. Będziemy też w nowym roku wnioskowali o kolejne dotacje na, na szkołę.
Mhm.
To jest Parkuj i Jedź. W tym roku parking podziemny, który został otwarty razem z pasażem. Już jest to kwota prawie siedmiu milionów złotych, z czego cztery miliony to jest dotacja na Parkuj i Jedź. I jeszcze realizacja będzie parkingu naziemnego w dwa tysiące dwudziestym roku. To są ścieżki rowerowe, które teraz zrealizowaliśmy za kwotę milion dwieście czterdzieści pięć złotych w tym roku i w przyszłym roku też będą kolejne, więc jest Dużo inwestycji, które po prostu przechodzą na kolejny rok.
Czy da się zauważyć, że mieszkańcy korzystają z tych ścieżek?
Daje się zauważyć, obecne ścieżki już budujemy nieco inaczej. Pierwsze ścieżki rowerowe, jakie powstawały w Ząbkach, były to ścieżki z, z kostki.
Mhm.
Teraz wszystkie ścieżki, które budujemy, są budowane, już są to ścieżki asfaltowe.
Mhm.
I pewnie gdzie będziemy już przeprowadzali remonty czy przebudowy, to będą to już robione w technologii lanego asfaltu.
A powód takiego, takiej technologii?
No jest, jest ta płynność, jest płynność nie tylko dla roweru, ale też y, płynność ruchu wynikająca z tego, że nie tylko rower, ale i hulajnoga, i rolki, prawda?
Mhm. Płynność ruchu. Mhm. Mhm. Mhm.
Różnie się mieszkańcy przemieszczają, y, zwłaszcza w tych okresach cieplejszych i wtedy im bardziej gładka nawierzchnia, tym lepiej po prostu.
Nasze spotkanie odbywa się krótko przed Bożym Narodzeniem, czego życzy Pani swoim mieszkańcom i sobie przy okazji na ten, na ten okres świąteczny, na Nowy Rok, bo nie wiem, czy uda nam się jeszcze przed Nowym Rokiem spotkać.
Pewnie już się nam nie uda. Może zacznę tak od siebie, ale w stronę mieszkańców, że na pewno życzyłabym sobie w przyszłym roku, żeby się udało nam zrealizować te inwestycje, które teraz rozpoczęliśmy i żeby ta kontynuacja była bezproblemowa i, i właściwa.
Mhm.
Nie wspomniałam tu jeszcze o projekcie zieleni, na który też wszyscy mieszkańcy czekają, bo przy, ponieważ są to przetargi zewnętrzne, były tam różne perturbacje.
Mhm. Poczekamy chwilę i się bliżej wiosny umówimy na rozmowę na ten temat.
Poczekamy, już jesteśmy, już jesteśmy tak po, po przetargach na wykonawstwo, więc już będą wykonawcy wchodzili i realizowali projekt zieleni też za bardzo znaczące sumy, bo osiem i pół miliona, więc tej zieleni będzie w całym mieście dużo.
Mhm. Mhm.
I tu trzymam kciuki, żeby nie tylko było to dobrze wykonane, ale potem, żeby nam się to sprawnie udało utrzymać, bo na chwilę obecną było, były perturbacje z firmą, tu mieszkańcy wiedzą, która jak gdyby tą zieleń utrzymywała w mieście. Więc na pewno będziemy starali się większy nacisk położyć jeszcze właśnie na czystość w mieście, na zieleń w mieście, na place zabaw, które będziemy też kolejne budowali. To, co jak gdyby służy lepszemu komfortowi życia codziennego. To takie dla siebie życzenia, żeby to się wszystko spięło i, i żeby mieszkańcy z tego mieli realną korzyść. Natomiast Państwu z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę przede wszystkim zdrowia, uśmiechu, satysfakcji z wykonywanych z wykonywanej pracy, obowiązków, ale przede wszystkim ciepłych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, takich ciepłych, rodzinnych, żeby zatrzymać się w miejscu, nie pędzić, żeby przewartościować, do siebie też to mówię, to co najważniejsze, rodzina, bliskość, po prostu wszystkiego co najlepsze na święta i na Nowy Rok z serca życzę.
A ja się przyłączę też do życzeń dla mieszkańców Ząbek, bo z innymi jeszcze będę się pewnie spotykała, tak?
Całego powiatu.
Państwu przypomnę, że dziś naszym gościem była pani Małgorzata Zyśk, burmistrz Ząbek. Dziękujemy.
Dziękuję Państwu serdecznie, dziękuję Pani redaktor.